Dzisiaj w kuchni kapusta i kapuśniak, ale nie byle jaki, bo będzie kwaśny i ostry, czyli kapuśniak z kimchi i batatami. Oczywiście kapusta tutaj odgrywa bardzo ważną rolę, ale wszystkie inne elementy będą ją podrasować. Baza kapuściana i bardzo, bardzo dużo intensywnych smaków do niej. Zaczynamy od razu. Mam tutaj kapustę białą, którą już poszatkowałem, pokroiłem, posoliłem i wycisnąłem. To jest tak naprawdę baza do kapusty kiszonej, dlatego że kimchi zawsze jest kiszony i ostry. Jedno i drugie. Następnie kapustę doprawiam pastą miso, czyli fermentowana pasta z soi, płatkami chili i pastą z papryki. Wszystko będzie przez 2 godziny ze sobą się połączyć i cała reszta powstanie później. Czas nadać do naszego kimchi rumieńców i troszeczkę ognia. Smażymy. Garnek idzie na spory palnik. Odpalam ogień. Nie za mocny, bo to mała ilość. Średni ogień i poleję troszeczkę oleju. 2-3 łyżki wystarczą. Olej się delikatnie grzeje, a ja przygotuję pastę miso z fermentowanej soi, płatki chili, nie za dużo, uwaga, naprawdę ostre i przepyszna pasta paprykowa. Olej jest już gorący, mogę dać 3 hojne łyżki pasty paprykowej. Do tego łyżeczka pasty miso i płaska łyżeczka płatków chili. Całość zamieszam i smażę minutę maksymalnie. Zapach, który się uniósł, jak te produkty tylko dotknęły tą patelnię, jest niebiański. Lekko ostry, paprykowy, miso ma taką bardzo tajemniczą taką barwę, taki aromat. Fermentowana soja nieczęsto się spotyka w naszej kuchni, ale naprawdę robi wrażenie. Minutę smażenia, to jest już gotowe. Wystudzę na chwileczkę i zaraz połączę z moją kapustą. Pasta się chłodzi, szybko pokroję dymkę i czosnek. Dymka pokrojona, czosnek, 2 ząbki. Żeby pospieszyć pracę w kuchni z czosnkiem, możecie śmiało dużą ilość czosnku blendować, dodać na przykład odrobineczkę oliwy z oliwek albo oliwy i mieć taki puree przygotowany. Można wtedy wyciągnąć w każdej chwili prosto z lodówki i dorzucić do dania. Dymkę i czosnek są gotowi i już skoczą do kapusty wraz z sosem, który już zdążył wystygnąć. Organizacja zawsze bardzo ważna w kuchni.
I dymkę. Pasta paprykowa jest już troszeczkę ostra, a płatki chili swoje robią. Czas całość zamieszać i zostawić na 2 godzinki. I kto powiedział, że o kapuście już wszystko wiemy? To danie jest naprawdę oryginalne i bardzo smaczne. Kolorystycznie już mi się bardzo podoba. Tak przygotowane kimchi odstawiam na 2 godziny, a my się widzimy za półtorej. Półtorej godziny minęło i naprawdę uwielbiam ten przepis, bo zdążyłem nawet i z dziećmi się bawić, co jest też bardzo ważne. Kapusta delikatnie dochodzi. To jest bardzo ekspresowe kimchi, bo normalnie prawdziwe kimchi się kisi całkowicie w słoikach, ale mamy już całkiem, całkiem ciekawą bazę do pysznego dania. Teraz czas bardzo szybko pokroić bataty w kostkę i smażyć na oleju. Następnie doprawię wędzoną papryczką, połączę całość, odsmażam odrobinę, zalewam bulionem i będzie świetny kapuśniak. Batat jest pokrojony, odsmażę go na oleju. Smażę bataty na oleju, rozpalam ogień na średnią moc. Około 4 łyżek. Olej jest już gotowy, wrzucę bataty. Smażę na średniej mocy, nie chcę je spalić. Batat jest doskonałym dodatkiem do tej zupy, dlatego że jest lekko słodkawy i bardzo miękkie. Jeszcze karmelizowany, będzie troszeczkę chrupiący na zewnątrz. Niczym taka frytka, ale z batata, czyli o wiele słodsza niż ziemniak. Po niecałe 5 minut batat ma idealny kolor, już pięknie się zarumienił. Czas gasić ogień i dodać paprykę wędzoną. Podsmażam dosłownie 30 sekund na jeszcze gorącej patelni. Ilość dowolna, zależy kto ile lubi. I całość przeleję do garnka, w którym przygotowałem wcześniej sos. Cały smak wędzonki zawarty jest w oleju, więc dam go do ostatniej kropli. Patelnia odpoczywa. Duży garnek znowu zaczyna robotę. Zamieszam z resztą pastę delikatnie i dodaję mały ogień i mogę dać całą moją kapustę kimchi ekspresowe z powrotem do garnka.
I mieszam z powrotem. Nie uszkadzając bataty oczywiście. Czyli mieszam od dołu do góry. Delikatnie podgrzewam moje ekspresowe kimchi z batatami i przychodzi mi inspiracja. Mam ochotę dodać troszeczkę kiszonej kapusty. Akurat taką mam pod ręką, dlaczego nie skorzystać? Dodaje nam kwaśnego smaku, który normalnie zawarty jest w prawdziwym kimchi, który jest długo kiszony. Do kapuśniaka szkoda, aby zabrakło troszeczkę kiszonej kapusty i doskonały jej sok. Troszeczkę słonego i kwaśnego smaku podrasują idealnie. I gdy kapusta jest ekologiczna i dobrze ukiszona, naprawdę warto z niej korzystać. A że tak mam, to korzystam. Baza z kimchi i batatów jest gotowa, czas zalewać bulionem warzywnym i zrobić z tego pysznego kapuśniaka. Zalewam hojnie, żeby starczyło dla całej rodziny. Ogień już na maksa. Doprowadzam do wrzątku, sprawdzam, że batat jest miękki i mogę jeść. Et voilà. Naprawdę, absolutnie piękny i nietuzinkowy kapuśniak, cudowna kapusta biała i krucha kiszona. Daleka podróż na talerzu. Wow.